Hej, cześć i czołem. Dzisiaj przedstawię, jak włączyć sobie wyświetlanie dislike'ów na YouTube. Wchodzimy sobie w naszą ulubioną przeglądarkę internetową. W moim przypadku jest to Google Chrome. Wchodzimy sobie w trzy kropki w prawym górnym rogu ekranu, przechodzimy sobie do więcej narzędzi i wchodzimy w zakładkę rozszerzenia. Tutaj wyświetlają nam się wszystkie zainstalowane w tej przeglądarce rozszerzenia, które mamy zainstalowane do naszej przeglądarki. Klikamy sobie w lewym górnym rogu takie oto trzy kropki i tutaj klikamy otwórz Chrome Web Store. W wyszukiwarkę w naszym sklepie wpisujemy Return YouTube Dislike i pobieramy to oto rozszerzenie do naszej przeglądarki. Klikamy dodaj do Chrome, tutaj dodaj rozszerzenie. Tyle czekamy i rozszerzenie zostaje dodane do naszej przeglądarki. Teraz, gdy sobie wejdziemy na YouTube, zapraszam do subskrypcji mojego kanału i otworzymy sobie jakiekolwiek wideo, to jak widać pokazuje nam się tutaj łapka w dół, tyle ile jest tych dislike'ów, a w nowej wersji YouTube'a po prostu tego nie było. I macie włączone, możecie widzieć po prostu, ile kto dał wam dislike'ów, bądź ile pod danym filmem jest tych łapek w dół. Do następnego, mówi Tomson, czołem.